Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz chciałbym pokazać Wam moje nowe kury oraz moje nowe kurczaki. Te, które tutaj widzicie, które chodzą po zielonym wybiegu, a jest ich 11 sztuk. <clears throat> Są to moje nowe kurki, ale najpierw pokażę Wam nowe kurczaki. Przejdę przez tunel foliowy, wchodząc na zielony wybieg, bo właśnie w tunelu foliowym znajdują się kurczaki. Już Wam pokazuję i objaśniam, <laughs> jak to się mówi. Kurczaki są z początku grudnia, o ile dobrze pamiętam, i wyglądają właśnie tak. Są tutaj co najmniej 3 koguty, w sumie jest ich 7, jak widzicie. Myślę, że są 3 koguty i 4 kurki. Dwie jarzębatki i dwie takie brązowe. Tak naprawdę ile będzie tych kogutków, to się dopiero okaże. Nie bójcie się, nie bójcie, bo ja sam w strachu. O, chodźcie sobie tutaj, wydziobujcie, a ja idę teraz na zielony wybieg, bo na zielonym wybiegu chodzą moje nowe wnioski. Wnioski, powiedziałem wnioski? Nie, moje nowe nioski. I wyciągają wnioski. <laughs> Wyciągają wnioski, zastanawiają się, ile jajek będą znosiły dziennie. Jak widać, w ogóle nie są przejęte tym, że właśnie przejechały prawie 200 kilometrów spod Inowrocławia. Wypuściłem je na zielony wybieg, a one sobie chodzą, jakby tutaj chodziły sobie już od zawsze. Tak jakby doskonale znały ten wybieg. Za chwilę wpuszczę tutaj moje nioski i zrobimy spotkanie starego stada z nowym stadem. W tym nowym stadzie, tak jak wspomniałem, jest 11 kurek. Wszystkie są takie brązowe, typowe, a tylko jedna jest taka pstrokata jarzębata. Ale to dobrze, bo u mnie też jest jarzębatka, więc będzie miała koleżankę. Za chwilę otwieram. Słuchajcie, za chwilę otwieram i będziemy mogli zaobserwować, co tutaj się będzie działo, jak będzie wyglądało przywitanie kur z kurami. Ale najbardziej ciekawi mnie, jak moje nowe kury zostaną przywitane przez koguta. Przez koguta Konrada. Cześć Konrad.
Oraz przez koguta Hansa. Ja muszę przejść naokoło. Za chwileczkę będę wpuszczał tutaj moje nioski i będziemy mogli zobaczyć. Tak. Akurat lata i tak zawsze to robisz. Jak ja nagrywam odcinek, to ty mi latasz po moim niebie i hałasujesz. Zawsze to robi, zauważyliście? Zrobię tutaj mały, mały porządeczek, zanim wpuszczę tutaj moje nioski i będziemy obserwować, co też tutaj się zadzieje. No bo przecież te kury są nowe, a tamte są, jakby to powiedzieć, stąd. Są gospodarzami. Będą najprawdopodobniej uważać moje nowe kury jako intruzów. Zapewne będzie musiało dojść do ustalenia hierarchii w stadzie. <laughs> Więc już się boję, co tutaj się może za chwilę wydarzyć. Na pewno jeden kogut oraz drugi będą się bardzo cieszyć z nowych dziewczyn, bo co prawda koguty, każdy z nich posiada swoje kurki, ale dla koguta kurek nigdy za wiele. Zanim otworzę wybiegi i wpuszczę kury na zielony wybieg, pokażę wam raz jeszcze kurczaczki i może gwoli informacji powiem tyle, że kury zakupiłem po bardzo, ale to bardzo przystępnej cenie. Cena była praktycznie symboliczna. Kurki szukały nowego domu. Kurczaki dostałem w ogóle w gratisie. Także dostałem również pszenicę w gratisie do tych kurek. Serdecznie dziękuję pani, która do mnie napisała, która szukała domu dla kurek oraz kurczaków. Mam nadzieję, że będzie im u mnie dobrze. Na pewno dzięki nim będą również ciekawe odcinki, a wy będziecie mogli nie tylko oglądać perypetie dorosłych niosek, ale będziecie mogli również przyglądać się, jak rosną kurczaki.
Ja już idę otwierać wybiegi, ale chciałem wam jeszcze pokazać świra. Czy to kot? Czy to małpa? Chodzi tak po drzewach, co? Mił? Co ty tam robisz? <laughs> Co ty tam robisz? Dobrze, ale idę otwierać, idę otwierać przez dobrze wam znaną furtkę, która już znajduje się w stanie agonalnym. O! A tutaj widzę, że już nowe nioski zaczynają wchodzić, bo otworzyłem bramkę i już wchodzą. Ale zobaczcie, otwieram tutaj wybieg i wylewa się fala starej zbrodni, wbiega na wybieg. No zobaczymy, zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Jest nowa kura, nieznajoma i oto zapoznanie. Co to już dostaje po głowie, zobaczcie, jak ją dziobią. Zobaczcie, bo ona jedna sama tutaj, ale <laughs> rosa, rosa z rosą. Tak wygląda ustalanie hierarchii. Kto tutaj rządzi? Za chwilę wpuszczę tutaj jeszcze Hansa i dopiero zaczną się cyrki. Chodź, Hans. Chodź, Hans. Nowe dziewczyny czekają na ciebie. A wy nie, wy gdzie? Zostańcie. Idź tam, Hans. Na zielony. Na zielony. Tam dziewczyny do zapoznania. Za chwilę dojdzie do konfrontacji. Oba stada spotkają się tutaj na zielonym wybiegu i zobaczymy, co się stanie. Czy będzie pokojowe zapoznanie się, czy będzie bitwa pod Grunwaldem. Ja może trochę przyspieszę całą sytuację i postaram się namówić moje nioski, żeby przeszły na tamtą część wybiegu, bo one tutaj, słuchajcie, wyczuły, jak to się mówi, pismo nosem, że ja tutaj wysypałem pszenicę i już tutaj wydziobują. Idźcie tam, idźcie. Tam do koleżanek nowych zapoznawać się. Ty też. Co ty myślisz? Jesteś ostatnia w hierarchii? Konrad! Idziesz! Konrad, idziesz! Idziesz, tam dziewczyny na ciebie czekają. Nie bój się. No i obserwujemy, słuchajcie. Obserwujemy, co to się będzie działo. Hans już tam zobaczył dziewczyny nowe.
O, rosa rządzi. Mam nadzieję, że tutaj szybko dojdzie do zapoznania się jednych kurek z drugimi, że nowe kurki za przykładem moich kurek będą potrafiły trafić do kurnika, że pójdą w ich ślady i że cała grupa już o zmroku zacznie imprezować w kurniku. Póki co jest spokojnie. Póki co jest spokojnie. Posilają się. Tam tylko Konrad biega za nową kurą. Biegnie za nią, zobaczcie. Bo jest jedna z nich, jedna z tych nowych cały czas tutaj przychodzi. Jest najbardziej ciekawska. Zwiedza teren. Coś czuję, że za chwilę wejdzie do kurnika. No ale nic, zobaczmy. Zobaczmy, co też Konrad. Konrad już tańczy krakowiaczka. No i zobaczcie. Nie ma za bardzo jakiejś bijatyki. Dziewczyny wspólnie jedzą, bo wysypałem tutaj pszenicę, którą otrzymałem od pani, która była właścicielką moich nowych kurek. Także przy tej okazji raz jeszcze serdecznie pozdrawiamy, pozdrawiają kurki, pozdrawia Kazik, kurki i koguty. Jak wspomniałem, kurki przyjechały z okolic Inowrocławia. Ja na wszelki wypadek zostawiłem dla nich otwarty tutaj ten mały kurniczek, tak aby jeśli przyjdzie im na to ochota, aby mogły sobie wejść ewentualnie i znieść jajko. W najbliższym czasie jeszcze troszeczkę będę musiał go w środku uporządkować, donieść świeżego sianka. Być może zrobię to za chwilę. Na razie, póki jest widno, nagrywam dla was ten materiał. Co dziewczyny, spragnione jesteście trawy, co? Nie ma u mnie zbyt wiele trawy, ale zawsze jakieś źdźbło się znajdzie.
Póki co dałem im tylko pszenicę, ale jak wrócą na wybieg, to mają tam w paśnikach przygotowaną przeze mnie wcześniej paszę. Także mam nadzieję, że przed nocą wszystkie dobrze się najedzą i pójdą sobie wszystkie razem do kurnika. Oczywiście będę Was na bieżąco w odcinkach informował, jak nowe kurki radzą sobie razem z moim stadem. Czy nie dochodzi tutaj do kłótni i do bijatyk. A w tym odcinku pomału już kończę, bo wróciłem z kurami dość późno, a chciałbym jeszcze zmontować dla Was dzisiaj ten odcineczek. Więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do Was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.